Dzieci na wsi i w mieście. O jak błogo, jak wesoło, kiedy przyjdzie wiosny pora. Bujać w polach, bujać w łąkach od poranku do wieczora. Na co spojrzysz, wszystko bawi. Tu kukułka w lesie kuka, tu zapada sznur żurawi, tu swych jajek czajka szuka. Na co spojrzysz, wszystko cieszy. Tu jagoda się dojrzewa, tu wśród żeńców raźnej rzeszy przodownica głośno śpiewa. Pierś nadychać się nie może balsamiczną, świeżą wonią. Różą kwitnie liczko chorze, malowane słonka dłonią. Ale w miastach, w izbach ciasnych, tysiąc biednych, słabych dzieci nie ogląda nigdy słońca, nigdy zorza im nie świeci. Nie zaznają one wiosny, szumu lasów, kwiecia, woni, wzrok ich smętny i żałosny za skowronkiem nie pogoni. Nie wyciągną się ramiona, oko blaskiem nie zaświeci do tej naszej ziemi ślicznej, co jest matką wszystkich dzieci. Weźmy na wieś, mamo droga, weźmy jedno, drogi tato. Niech sierotka się uboga cieszy słońcem, choć przez lato.